Charles Perrault, Śpiąca królewna. Dawno temu byli sobie król i królowa, którzy nie mieli dzieci. Wreszcie, po wielu latach oczekiwań, urodziła im się śliczna królewna. Oboje byli tak uszczęśliwieni, że urządzili huczne chrzciny. Z całego świata zjechali się możni panowie ze skrzyniami drogocennych klejnotów, bogaci mieszczanie i kupcy z belami złotego jedwabiu, atłasu i Bóg wie czego jeszcze. Ze wszystkich wsi ciągnęły do zamku pochody prostych ludzi z koszami owoców i kwiatów. Nigdzie nie znalazłby się chyba ani jeden poddany, który nie cieszyłby się ze szczęścia dobrego króla, królowej i królestwa. Głównymi gośćmi na chrzcinach było 7 wróżek, które król i królowa zaprosili nie bez powodu. Od kogo bowiem, jeśli nie od wróżek, spodziewać się najcenniejszych darów? Tym bardziej, że były to dobre wróżki, które od lat nie szczędziły królowi i jego małżonce dowodów swej łaskawości. Co prawda miały one ósmą przyrodnią siostrę, nie tak życzliwą dla ludzi, ale na całe szczęście już od 100 lat wszelki słuch o niej zaginął. Powiadano, że zamienił ją w kamień czarownik z sąsiedniego królestwa. Kiedy 7 dobrych wróżek zasiadło na honorowych miejscach przy stole, król dał znak do rozpoczęcia uczty. Nigdy jeszcze nie świętowano na zamku tak wystawnie, nigdy dotąd w zamkowych komnatach i krużgankach nie rozbrzmiewała tak radosna muzyka. Paziowie bez przerwy wnosili rumiane pieczenie, kiście owoców i dzbany wina. Akrobaci wyczyniali niesłychane sztuki, a królewskie karły harcowały z ujadającymi radośnie chartami. Co rusz ktoś wybuchał serdecznym śmiechem, a malutka królewna przyglądała się uczcie ze swojej kołyski i gaworzyła wesoło. Wszyscy bawili się w najlepsze, kiedy naraz przez salę przeszedł zimny podmuch i ogień w kominku zachybotał gwałtownie. Gwar i muzyka zamarły. Oczy zaproszonych gości zwróciły się w stronę drzwi, gdzie stała ubrana na czarno ósma wróżka. Ho, ho, jak dobrze się tu bawicie! Zaskrzeczała złośliwie. Zapadło milczenie. Tylko malutka królewna gaworzyła na głos w kołysce. Wreszcie pobladły z przestrachu król zdobył się na odwagę i powiedział: Witaj, droga kuzynko, wielki to dla nas zaszczyt. Oszczędź sobie języka, wasza wysokość, odparła niegrzecznie ósma wróżka.
Nie kwapiliście się, żeby zaprosić mnie na chrzciny. Ależ kuzyneczko, starał się udobruchać ją król. Od 100 lat nikt o tobie słowa nie słyszał. Dobrze, już dobrze, zarechotała zła wróżka. Przyszłam bez zaproszenia, ale mam specjalny podarunek dla waszej królewny. O, niezwykły podarunek! Król, który był łasy na wszelkie prezenty, nie przeczuwał podstępu i kazał wnieść do sali krzesło dla spóźnionego gościa. Dał znak muzykantom i po chwili uczta zaczęła się znowu. Ale serdeczny nastrój prysł. Rozmowa nie kleiła się tak jak przedtem. Nawet muzyka nie brzmiała już tak radośnie. Goście ciągle spoglądali nieswojo w stronę ósmej wróżki, która bez słowa pałaszowała kolejne porcje pieczeni. Wreszcie uczta dobiegła końca. 7 wróżek podeszło do kołyski królewny, żeby wręczyć jej swoje dary. Pierwsza obdarowała ją urodą, druga zgrabnością, trzecia wdziękiem, czwarta inteligencją, piąta dowcipem, szósta bystrością, a siódma pięknym głosem. Każda wróżka dotykała królewny cienką laseczką i wypowiadała magiczne zaklęcie. Odsuńcie się, dobre siostrzyczki, teraz moja kolej, oznajmiła starucha w czarnej sukni, wstając od stołu. Nie wiadomo skąd wydobyła nagle swoją różdżkę i zanim ktokolwiek zdążył się zorientować, dotknęła nią delikatnej kołyski. Asmodeusz Belzebub Lucyfer! Wyskrzeczała złowrogo, aż gościom przeszedł po plecach dreszcz. Kiedy skończysz 15 lat, ukujesz się w palec wrzecionem i zaśniesz na wieki kamiennym snem. Ogień w kominku znów zachybotał od zimnego podmuchu, a drzwi zaskrzypiały ponuro. Królowa zemdlała i osunęła się bez czucia na posadzkę. Król poczerwieniał z wściekłości. Wiedźmo! Zawołał. To tak odwdzięczasz się nam za gościnę? Straże, brać ją! Dwóch rosłych strażników już ruszyło z miejsca, żeby wykonać rozkaz króla, lecz halabardy wypadły im z rąk, a nogi stały się ciężkie jak ołów. Wróżka zarechotała głośno. Nie tak prędko, moi mili! Widzę, że wszystkim wam przyda się nauczka. Podniosła w górę swoją różdżkę i raz jeszcze wyskrzeczała straszliwe zaklęcie. Asmodeusz Belzebub Lucyfer! Kiedy królewna ukuje się w palec wrzecionem, cały ten dwór, każdy człowiek i każde żywe stworzenie zapadnie na wieki w kamienny sen.
Z tymi słowami zaczęła unosić się w powietrzu w stronę otwartego zamkowego okna. Zlituj się, siostro! Zawołała za nią jedna z dobrych wróżek. Oszczędź tych biednych bogaczy! Nie mam dla nich litości! Zachrypiała mściwa staruszka. Zdejmij choć część zaklęcia! Błagała wróżka w błękitnej sukni, ta sama, która obdarowała królewnę inteligencją. Niechaj przynajmniej nie trwa wiecznie. Ale zła czarodziejka właśnie wylatywała przez zamkowe okno, a w sali pozostało po niej tylko echo ostatnich słów. Wiecznie, wiecznie. Przez dłuższą chwilę panowało ponure milczenie. Niektórzy goście szczypali się w ręce, sprawdzając, czy już teraz nie zapadają w ów kamienny sen. Wreszcie błękitna wróżka zwróciła się do zrozpaczonego króla. Cóż, mój królewski kuzynie, nie mam takiej mocy, by całkiem odwrócić wasz los. Niewiele mogę dla was uczynić. Powiodła po zgromadzonych cienką laseczką i powiedziała: Nie lękajcie się, przyjaciele, moc światła zwycięży. Młodzieniec z książęcego rodu zdejmie z was i z waszej królewny zły czar i narodzicie się znowu. Kiedy, kiedy? Rozległy się ożywione pytania. Tego nikt nie wie. Za 100 lat, a może i prędzej. Marna to była pociecha. Biada nam, biada! Zawołali dworzanie i zaproszeni goście. Jakże to spać przez 100 lat? Nawet obietnica przebudzenia przez dzielnego księcia, choćby był najpiękniejszy i najbardziej urodziwy pod słońcem, nikomu nie dodawała otuchy. Czy naprawdę nie ma dla nas innego ratunku? Spytał z nadzieją w głosie król. Lecz dobra wróżka rozłożyła bezradnie ręce. Wybacz, kuzynie, nic więcej nie mogę dla was uczynić. Nazajutrz rano król obudził się ponury i milczący. W całym pałacu panowała złowroga cisza. Tylko psy baraszkowały wesoło, zupełnie nie przejmując się nadciągającą katastrofą. Król zacisnął ze złością pięści. Nie będzie czekać bezczynnie, aż jego najdroższa córka ukłuje się wrzecionem w palec. Nie podda się jakimś bajdurzeniom starej czarownicy. Postanowił podjąć walkę z przeznaczeniem. Hej, tam, heroldzi, do mnie! Zawołał. Jedźcie do wszystkich miast i miasteczek, do każdej, choćby najmniejszej wsi i ogłoście wszem i wobec, że wszyscy moi poddani muszą niezwłocznie przynieść swoje wrzeciona na publiczny plac, gdzie zostaną spalone, a popiół po nich rozniesiony na cztery strony świata. A tego, kto nie zastosuje się do mojego zarządzenia, czeka kara śmierci pod toporem kata. Heroldzi spojrzeli po sobie z przerażeniem. Na co czekacie, hultaje? Huknął władca. Na koń! I heroldzi ruszyli, by głosić wszem i wobec surowy edykt. Na całe królestwo padł strach.
Przestraszeni poddani znosili wrzeciona równie skrzętnie jak przedtem dary dla królewny. Kobiety załamywały ręce, mężczyźni ukradkiem ściskali przekleństwa na dobrego króla, który w ciągu jednej nocy stał się tak srogim i bezwzględnym władcą. Ale nikt nie miał odwagi przeciwstawić się jego woli. Opowiadano sobie szeptem o pewnej biednej rodzinie, którą oddano w ręce kata za zlekceważenie królewskiego rozporządzenia. Wkrótce wszędzie zapłonęły stosy. Wydawało się, że w żadnym domu nie pozostało ani jedno wrzeciono, którym królewska córka mogłaby ukuć się w palec i wypełnić zaklęcie wróżki. Ale król nie ufał nikomu, a jego płatni szpiedzy bez przerwy przetrząsali domy w poszukiwaniu ukrytych wrzecion. Niedaleko królewskiego pałacu wznosiła się stara, zapomniana przez wszystkich wieża. Podobno mieszkała w niej samotna staruszka, ale nikt nie był tego całkiem pewny, bo wieża wyglądała na opuszczoną i od dawna nie widziano, by ktoś zeń wychodził. I tu jednak dotarł na koniu królewski herold. Młodzieniec zadudnił głośno w bęben i zawołał co sił w płucach. Słuchajcie, słuchajcie! Cisza. Chłopiec już miał odjechać, kiedy zmurszałe okiennice otworzyły się nagle ze skrzypieniem. W wieży ukazała się zgarbiona staruszka, nadstawiając ciekawie ucha. Co tam mówisz, synku? Każdy, kto posiada w domu swym wrzeciono, winien pod groźbą śmierci zanieść je na plac publiczny, gdzie zostanie spalone! Wykrzyczał herold. Co spalone? Zawołała staruszka, wychylając się z okna. Nie wolno mieć w domu wrzecion! Wrzasnął zniecierpliwiony chłopiec. A, przeciąg! Staruszka pokiwała ze zrozumieniem głową. Masz rację, synku, straszny dzisiaj wiatr. Zamknęła okiennicę i poczłapała z powrotem do izby, gdzie na samym środku stało pokaźne wrzeciono. Usiadła na stołeczku i zaczęła prząść, kiwając się sennie, zupełnie nieświadoma królewskich rozkazów, zaklęć dobrych i złych wróżek i dziwnych dróg przeznaczenia. Mijały lata. Królewna wyrosła na piękną, zgrabną i mądrą pannę. Nie było w tym nic dziwnego. 7 dobrych wróżek obdarowało ją przecież hojnie przy narodzinach. Cały dwór spoglądał jednak na nią z drżeniem serca. Choć przy drzwiach jej sypialni co noc stało dwóch barczystych strażników i choć w ciągu dnia ani na chwilę nie opuszczała jej czujna, troskliwa piastunka, zaklęcie złej wróżki spędzało sen z powiek jej królewskich rodziców. Aż wreszcie nadszedł dzień, w którym królewna ukończyła 15 lat. Obudziła się jak zwykle rześka i pełna życia, zjadła z wielkim apetytem śniadanie i pobiegła do pałacowego ogrodu, żeby pobawić się ze swoim ulubionym pudelkiem. Nie tak szybko, moje dziecko! Zawołała piastunka i sapiąc z wysiłku podążyła w ślad za nią.
Ogród był tego dnia chyba jeszcze piękniejszy niż zwykle. Kwiaty kołysały się wdzięcznie, a drzewa roztaczały czarującą woń. Piastunka, zmęczona pościgiem za królewną, usiadła na ławce i przypatrywała się dziewczynce hasającej z małym pudelkiem. Chłodny wietrzyk muskał ją przyjemnie po twarzy jak jedwabny welon. Ogarnęła ją senność, oczy zamknęły się mimo woli, a głowa opadła na piersi. Widząc, że jej nieodłączną opiekunkę zmorzył sen, królewna klasnęła z radości w dłonie. Ach, nareszcie odrobina wolności! Dziewczynka pobiegła w podskokach na drugi kraniec ogrodu. Nagle zatrzymała się. Cóż to za dziwaczna wieża wznosi się tam daleko ponad drzewami? Zaciekawiona królewna przeszła przez uchyloną furtkę w ogrodowym murze i ruszyła w stronę mrocznej ruiny. Tuż obok wieży piesek zjeżył nagle sierść i zaczął groźnie warczeć. Co ci jest, piesku? Przestraszyłeś się? Powiedziała rozbawiona królewna. Nie bój się, głuptasie, wejdziemy na górę. Bardzo lubię takie zakamarki. Zmurszałe kręte schody prowadziły do małej izdebki, z której dolatywało ciche, jednostajne terkotanie. Królewna pchnęła zamknięte drzwi, zardzewiałe zawiasy skrzypnęły i po chwili oczom dziewczynki ukazała się zgarbiona staruszka siedząca przy dziwnym, terkoczącym urządzeniu. A to co takiego? Spytała, zanim jeszcze zdążyła pozdrowić pracowitą staruszkę. A wrzeciono, odparła mieszkanka wieży, nie podnosząc nawet głowy. Ale do czego to służy? Pytała dalej królewna. A do przędzenia, odpowiedziała staruszka, lecz tym razem przerwała pracę. Podniosła się ze stołeczka i gestem zaprosiła królewnę. Usiądź tu, moje dziecko, nauczę cię tej sztuki. Piesek znów zjeżył się cały i zaszczekał głośno, jakby chciał powiedzieć królewnie o czymś bardzo, bardzo ważnym. Ojej, jakie to śmieszne! Zawołała królewna. Bardzo chciałabym mieć takie urządzenie w naszym pałacu, ale tata na pewno by mi nie pozwolił. Na nic mi nie pozwala, dodała ze smutkiem. Sięgnęła do kołowrotka. Nagle poczuła ostry ból w prawej dłoni i cofnęła ją gwałtownie. Na serdecznym palcu połyskiwała kropla krwi. W tej samej chwili niebo rozdarła jasna błyskawica i rozległ się głuchy, do złudzenia przypominający śmiech grzmot. Piesek zaskomlał żałośnie. Królewna patrzyła przerażonym wzrokiem na rosnącą kroplę krwi. Przypomniała sobie, że ojciec tysiące razy dziennie powtarzał jej, żeby starała się nigdy, ale to nigdy nie skaleczyć w palec. Tata strasznie się rozgniewa! Zaszlochała głośno i wybiegła z wieży. Córeczko, córeczko! Powitały ją na dole przerażone okrzyki ojca i matki, którzy biegli w jej stronę co tchu w płucach. Na widok skaleczonego palca dziewczynki królowa Jak to miała w zwyczaju, osunęła się zemdlona na ziemię, a król zbladł jak papier. Na nic zakazy, na nic palenie wrzecion. Zaklęcie złej wróżki wypełniło się nieubłaganie. Królowi nie pozostała już nawet iskierka nadziei. Rozkazał położyć królewnę do łóżka, a sam zrezygnowany zasiadł na swoim tronie i zsunął sobie koronę na czoło, szykując się do stuletniego snu. I rzeczywiście, wkrótce życie na dworze zamarło. Nie wiadomo kiedy nadeszła fala głębokiego snu i spowiła wszystkich swoim urokiem. Halabardy wypadały strażnikom z rąk, głowy opadały na piersi, ciężkie powieki zamknęły się na długie, długie lata. Kucharz osunął się na podłogę z chochlą w dłoni, psy ziewnęły i przywarły pyskami do ziemi. Nawet gadatliwi dworzanie przestali plotkować i poukładali się do snu tam, gdzie stali. Zewsząd dobiegało miarowe chrapanie. W pałacowym korytarzu pojawiła się dobra wróżka. Obejrzała zaklęty dwór, pokiwała smutno głową i westchnęła. A więc złe czary zwyciężyły w końcu króla. Biedaczysko, powiedziała na głos, teraz pozostaje wam tylko czekać na dzielnego księcia. Czy kiedykolwiek nadejdzie tu obiecany przez dobrą wróżkę młody książę wybawiciel? A może już nigdy w pałacu nie rozlegną się ludzkie kroki, gwar ani śmiech? Minęło 100 lat. Uśpiony zamek pogrążył się w leśnej gęstwinie. Bujne korony drzew zasłoniły go przed ludzkim okiem, a prowadzący doń gościniec zarósł krzewami. Wśród okolicznych wieśniaków krążyły już tylko legendy o zaklęciu rzuconym przez złą wiedźmę na potężnego króla, jego piękną córkę i cały dwór. Mówicie, kumie, że to prawda? Powątpiewali chłopi, opowiadając sobie w karczmie całą historię. Jak mi Bóg miły, szczera prawda! I co, wszyscy tak pospali na 100 lat? A pospali! Tylko młody książę może ich z tej biedy poratować. Pocałuje panienkę i wnet wszyscy się przebudzą. Bajdy jakieś pleciecie. Skąd by w naszych stronach księcia wziąć? Mogą tam spać do woli. A jednak opowieść o uśpionym pałacu, którą rzadko kto brał poważnie, dotarła do uszu pewnego zamorskiego księcia. Młodzieniec ten bardzo gustował we wszelkich bajecznych historiach i często wyruszał na poszukiwanie ukrytych skarbów i uwięzionych księżniczek. Co prawda, nigdy nie udało mu się odnaleźć żadnego skarbu ani księżniczki, ale też nigdy nie ustawał w poszukiwaniach. Ledwo usłyszał niewiarygodną opowieść o uśpionym dworze, zakrzyknął: Hej tam, służba! Siodłać konie! Ruszamy w drogę!
I cała świta, chcąc nie chcąc, ruszyła wraz z księciem na poszukiwanie nowych przygód. Długo wędrowali po bezdrożnych i ciemnych kniejach, rozpytując po drodze o zaczarowany zamek. Napotkani chłopi opowiadali im wzruszeniem ramion. Nikt nie potrafił powiedzieć, gdzie szukać uśpionego dworu. Aż wreszcie po wielu trudach dotarli na skraj wielkiego lasu, skąd roztaczał się wspaniały widok na górzystą okolicę. W oddali widniał porośnięty mchem zamek, który przypominał zmorzonego snem kamiennego wielkoluda. Spójrz, panie, toż to uśpiony zamek! Ale książę nie słyszał już głosów swoich towarzyszy, spiął konia ostrogami i pogalopował przed siebie. Po chwili na zmurszałym ze starości moście zwodzonym zadudniły końskie kopyta. Młodzieniec wjechał na dziedziniec. Po obu stronach zardzewiałej bramy spało w najlepsze dwóch wartowników, a więc to wszystko było prawdą. Wartownicy ani drgnęli, kiedy książę potrząsał nimi, próbując ich obudzić. Na zamku panowała głucha cisza, nawet psy pogrążone były w kamiennym śnie. Książę szedł długim korytarzem, a echo jego kroków odbijało się od ścian. Zewsząd dobiegało chrapanie uśpionych kuchcików, dworaków i królewskich gwardzistów. Dzielnemu młodzieńcowi serce łomotało w piersi, niczym najdonośniejszy dzwon. Za chwilę miał dotrzeć do kresu swej wędrówki. Czy śpiąca królewna jest w istocie tak piękna, jak opowiadano? Wreszcie stanął przed drzwiami królewskiej sypialni. Ogromny strażnik oparty o zardzewiałą halabardę chrapał w najlepsze. Książę otworzył podwoje ze złoconą klamką i ujrzał śpiącą dziewczynę. Jej uroda zachwyciła go tak bardzo, że przez dłuższą chwilę nie mógł ruszyć się z miejsca. Wreszcie podszedł ostrożnie i pochylił się nad łożem. Zaprawdę baśnie nie kłamały. Królewna warta była jego trudów i poszukiwań. Dla takiej urody przemierzyłby świat jeszcze raz. Z drżącym sercem pocałował królewnę w czoło. Nie zdążył jeszcze cofnąć ust, kiedy oczy dziewczyny otworzyły się. Kto tu? Co to? Wyszeptała z przestrachem. Książę nie wierzył własnemu szczęściu. Klęknął na zimnej posadzce i odezwał się dostojnie, jak przystało na szlachetnie urodzonego młodziana. O pani, wybacz mi ten pocałunek, ale twoja uroda mocniej mnie oszałamia aniżeli 1000 słońc. I wtedy królewna przypomniała sobie wszystko. Klątwę złej wróżki, ukłucie wrzeciona, krople krwi na palcu i przepowiednie o dzielnym księciu, który jednym pocałunkiem uratuje ją i cały dwór od kamiennego snu. Przyjechałeś, mój książę! Zawołała, mrugając powiekami. Naraz po korytarzach rozniósł się gwar, jakby nie wiadomo skąd nadciągnęła cała armia wojska. Cóż to? Zaniepokoił się książę, sięgając po szpadę. Dwór powraca do życia z kamiennego snu, odparła królewna. Tyś to sprawił, mój książę.
Zamek budził się. Strażnicy podnieśli się ze stękaniem z ziemi, psy ujadały wesoło, a w kuchni po raz pierwszy od 100 lat rozległ się brzęk garnków. Wtem drzwi do komnaty rozwarły się na oścież. Osłupiały książę zobaczył w nich króla, królową i cały obudzony orszak dworzan. Wszyscy promienieli ze szczęścia. Ach, jaki on piękny! Zachwycały się po cichu dworki. Królowa, która 100 lat temu nauczyła się nikomu nie ufać, nachyliła się do męża i spytała szeptem. Czy to aby na pewno on? A jakże, któż inny zdołałby nas obudzić? Odparł król i zwrócił się głośno do młodzieńca. Witaj, nasz wybawco! Na takiego dzielnego młodziana warto było poczekać te marne 100 lat. I przystojnego, dodała rzeczowo królowa, a dworki zachichotały wstydliwie. Książę pokłonił się nisko. Wybaczcie, wasze królewskie moście, żem wtargnął w te wysokie progi bez zaproszenia, lecz przysięgam na honor, iż jestem człowiekiem uczciwym i urodzonym księciem. Jak pięknie potrafi mówić, zauważyła piastunka królewny, ale umilkła zaraz, bo wszyscy zmierzyli ją chłodnym wzrokiem. W końcu to przez jej nieuwagę królewna ukłuła się wrzecionem. Król był tak uszczęśliwiony, że rozbudziło go ze stoletniego snu, iż miał ochotę rzucić się swemu wybawcy na szyję. Nie przystało to jednak możnemu władcy. Zamiast tego chrząknął tylko i odparł. Mości książę, za to, żeś zdjął z mego królestwa straszliwą klątwę i przywrócił nas do życia, mów czego pragniesz, a zostanie to spełnione. Książę spojrzał na piękną królewnę, ujął ją za rękę i odparł. Nie pragnę bogactw ani skarbów, wasza królewska mość, tylko o ten jeden skarb największy ośmielam się prosić, o rękę twej córki. Król wymienił z małżonką porozumiewawcze spojrzenie, żadna inna prośba nie byłaby równie miła sercu obojga rodziców. Oddaję ci ją, młodzieńcze, odparł władca, a kiedy uszczęśliwiona para padła sobie w ramiona, dodał. Prosimy na ucztę, mości książę, od 100 lat nie miałem nic w ustach. O tak, na ucztę, przytakiwali skwapliwie dworzanie. Chwilę później ogień w pałacowej sali zalśnił dawnym blaskiem. Odezwały się milczące od 100 lat instrumenty muzykantów. Królewskie karły znów harcowały z ujadającymi chartami, a akrobaci dokonywali cudów zręczności. Pieczenie rumieniły się, czerwone wino lało strumieniami i wszystko było jak dawniej, tylko że królewna nie leżała już w dziecięcej kołysce, lecz siedziała obok przystojnego księcia i patrzyła mu głęboko w oczy. Nie trzeba dodawać, że książę też był w siódmym niebie. Jeszcze tego samego wieczoru młoda para wzięła ślub. Małżonkowie żyli długo i szczęśliwie. Książę odnalazł wreszcie skarb, za którym uganiał się po całym świecie i od tej pory nawet słyszeć nie chciał o dalekich podróżach i zamorskich wędrówkach.
Od swego teścia otrzymał w prezencie ślubnym pół królestwa, rządził nim mądrze i roztropnie. Wrzeciona przestały być zakazanym narzędziem. Niebawem w każdym domu znów ozwało się pracowite terkotanie kołowrotków. Przątki śpiewały przy pracy o królewnie, którą ze złego snu obudził mężny młodzieniec i o wróżkach, wśród których, podobnie jak u ludzi, niektóre miały dobre, a inne złe serca. A chłopi, jak to chłopi, kłaniali się nisko młodemu panu i opowiadali o nim z szacunkiem w karczmie. Patrzcie no, kumie, jak to nasz młody pan całe królestwo z zaklęcia odczarował. A widzicie, dzielny człowiek nawet w baśni prawdy znajdzie.